Uchwała numer czterdzieści jeden łamane przez czterysta osiemdziesiąt pięć łamane przez dwadzieścia jeden Sejmiku Województwa Łódzkiego z dnia siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie nadania odznaki honorowej za zasługi dla województwa łódzkiego. Na podstawie artykułu osiemnaście punkt dwudziesty ustawy z dnia piątego czerwca dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie województwa, paragraf dziewiąty punkt drugi i paragraf czterdziesty pierwszy punkt drugi Statutu Województwa Łódzkiego oraz paragraf pierwszy i paragraf drugi Regulaminu przyznawania odznaki honorowej za zasługi dla województwa łódzkiego, stanowiącego załącznik numer dwa do uchwały Sejmiku Województwa Łódzkiego z dnia dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie ustanowienia odznaki honorowej za zasługi dla województwa łódzkiego oraz zasad i trybu nadawania i noszenia, uchwala się co następuje. W uznaniu osiągnięć na rzecz rozwoju województwa łódzkiego nadaje się odznakę honorową za zasługi dla województwa łódzkiego Janowi Juszczakowi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącej Sejmiku Województwa Łódzkiego oraz marszałkowi Województwa Łódzkiego. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Kopelska. Panie Janie, z niekłamnym, wielkim zaszczytem pragnę Panu wręczyć odznakę zasłużony dla województwa łódzkiego. Dziękuję serdecznie za wiele dziesiątek lat pracy, który pan, który pa-, którą Pan włożył dla rozwoju naszego regionu, albowiem to, jak Pan ciężko pracował dla tutejszej społeczności, również świadczy o tym, jak ciężko Pan pracował dla naszego województwa. Niech mi będzie wolno złożyć na Pana ręce serdeczne gratulacje, drogi nauczycielu.
Dziękuję.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Panie Janie, również serdecznie gratuluję. Dziękujemy za wkład w działalność na rzecz samorządu, na rzecz naszej gminy. Liczymy na, na dalszą współpracę, ale również na kolejne dowody uznania.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Proszę uprzejmie.
Bardzo dziękuję, panie wójcie.
Dziękuję, panie Janie.
Dziękuję.
O, to może gratuluję. Wszystkiego dobrego, panie Janie. I zapraszam częściej do mnie.
Dziękuję.
Może gdzieś na boku.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę to wielki zaszczyt na takiego mieszkańca gminy Sokolniki. Bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Janku, serdeczne grat- gratulacje oraz podziękowanie za to, co zrobił Pan dla tutaj naszej ziemi, a przede wszystkim dla gminy Skomlin.
Dziękuję, panie wójcie.
To jest podziękowanie samorządu gminnego i mieszkańców gminy Skomlin. Kłaniam się bardzo nisko.
Dziękuję, panie wójcie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Panie Janie, w imieniu samorządu powiatu wieruszowskiego bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu za pańską pracę. Wyróżnienie pana odznaką zasłużone dla województwa łódzkiego jest bardzo ważną odznaką, ale myślę, że zasłużony dla całego kraju też nie byłoby za mało i dla europejskiej wspólnoty. Jest pan żywym, żywym przykładem dobrej pracy na rzecz życia, bo to jest bardzo ważne. Woda, pszczoły i bociany.
Pracować i pracuję dalej do grobowej deski.
I życzę panu zdrowia i wytrwałości. I sto to dużo więcej lat, ale przede wszystkim zdrowia. Wszystkiego najlepszego od całej Rady Powiatu Wieruszowskiego.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Również gratuluję. Przede wszystkim zdrówka życzę.
Dziękuję bardzo.
I tych sił.
Miło mi bardzo, miło mi bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie Janie, wiele, wiele lat jeszcze wytrwałości, cierpliwości, no i rozsławiać nie tylko te Sokolniki, ale cały teren. Jest mi niezmiernie miło, tym bardziej, że jesteśmy razem w tej ziemi. Wszystkiego dobrego, Panie Janie.